Dzień dobry. Witamy, witamy. No i teraz jestem na hali. Tak jak mówiłem, że pójdę na halę, wam nagram coś dzisiejsze. Tu mamy już uszykowany a, siewnik, agregat Horscha, szóstkę. Właśnie pod klienta. Mają przyjechać za godzinę po niego. Jest ten szczepiony z ostatnim nabytkiem. Też fęciorem dziewięć trzy sześć. Ten takim ładny z lampkami. Co to ma tych lampków tyle na zakładane. Jeszcze muszę wleźć tam do góry, zrobić na TikToka filmik, bo dużo ludzi się pyta, jak to jest zamocowane stelaż. Tu Leksio pięćset siedemdziesiąt stoi. Czeka do żniw, chyba że znajdzie się jakiś potencjał, potencjalny klient na niego. Tu stoi T X sześćdziesiąt osiem. Chyba będziemy nim kosić w tym roku. Ładna maszyna. Nasz, z naszego tutaj, patrzcie, New Hollandowski wynalazek z naszego Płocka. Co to niby na wzór naszego ma jeszcze o milenijne oznaczenia. T X sześćdziesiąt osiem plus. No, to będzie za rekorda robił. Pójdzie na rzepak, zobaczymy co ten. No tu wczoraj po ciemku, jak wiecie, nie mieliśmy prądu. Malutki. Zepsuł. Fordzik tak samo na sprzedanie. Mały zrobił kukuała, nowa opona. No i patrzcie, co się zrobiło się. Kurwa się, zrobiła się dziura. No i trzeba będzie to ściągnąć, zakleić. Bo tak jak widać, opona świeża. W zeszłym roku. Żniwa, po żniwach zakładałem. Cały komplet zakładałem nowy. Z przodu też but świeży. Klocek. Tu jeszcze stoi o dziadzia. Dożywotkę ma u nas. Nie pójdzie nigdzie do ludzi. Tu ładny zestawik, patrzcie, jak to fajnie wygląda. Ten Fordzik to taka sześćdziesiątka z przednim napędem, można powiedzieć. Ładny, czyściutki, zadbany. No i taką ładną kunowską trójeczkę ma. Obrotóweczka. Elegancka, piękna. Zabawa normalnie. Nie ma haków, ma normalnie kulki drugiej kategorii, czy to trzeciej, nie wiem. Tu beleczka jest do niego. Także bardzo sprytny. Jak widać, nie jak w Polsce. Nawet cięgło w komplecie było do niego oryginalne. Nie, nikt nie ukradnął. Siłowniki są gazowe do wymiany od szyby, bo słabo trzymają szybę, ale to nic się wymieni, albo klient sobie wymieni. No, także tutaj Horsch uszykowany, zaraz mają przyjechać po niego.
A tu mamy Fordzika. Pokażę wam, jak, jak wygląda. sześćdziesiąt sześć czterdzieści Power Star, nie? Także suchy. Gdzieś tam coś tam się pokazało, jakaś kropka oleju pod nim, czy to nie wiem, co to jest tam. No, także tak to wygląda. W środku, o, to takie ale miejsce dla pasażera. W razie W, ciemno, kurwa, nie mogę lampy włączyć, bo mam mało procent. E, siedzenie dla pasażera, w razie W na flaszkę. O, mały, ciasny, elegancki. Skrzynka. Taki fajny wynalazek. Siedzenie bardzo wygodne. Powiem wam, jak na taką małą kabinkę, to jest bardzo, bardzo dużo miejsca. Bardzo wygodne. Fajny liczniczek, obrotomierz, zegary, wszystko przejrzyste, jasne, czyste. Nie ma problemów. O. Pip, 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 pip. Pali od strzała, mimo tego, że stał. Zobaczcie, fajnie, fajnie pracuje równiutko. Silnik cztery cylindry. Moc coś koło sześćdziesięciu koni, nie? Przedni napęd, bardzo fajny, zgrabny, wąski traktorek. Trzeba tylko posiedzieć przy nim e, i trzeba się pobawić troszeczkę. Tak ogólnie palący, jeżdżący, sprawny. Dobra, wyłażę, idę dalej wam pokazać, co tu jeszcze kurwa ciekawego ostatnimi czasy dojechało pod moją nieobecność. Oj. Niestety nie ma, nie ma czasu na nagrywanie, są inne sprawy. No, także jak widać, kunowski siewniczek. A, co miałem powiedzieć? E, Horscha, nie kunowski. Ma jeszcze żmijkę samozaładowczą, nie? Także bardzo sprytny kosz, podjeżdża się przyczepką, czy tam z woreczkami, żmijkę się tu w to miejsce rozkłada i się zasypuje. No to lecimy. Fendta widzieliście, Horscha widzieliście, kombajny widzieliście. To wszystko tam zboża jeszcze mamy. Trochę nie sprzedajemy, tam jeszcze została pszenica. A jakieś, nie wiem, z osiemdziesiąt ton. Tu pszenżyta za Fendtem zostało z trzydzieści. Także jeszcze, jeszcze niech sobie leży. Tu o, mamy przywiezione, ktoś może jakby potrzebował, to mamy przywiezione nowe oponki. Jeszcze z frędzlami.
Trelleborga, czyli szwedzkie, typowo praktycznie traktorowe. sześćset pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, R trzydzieści cztery, trzydzieści cztery cale, dwie sztuki nowe. Są do sprzedania, ewentualnie chyba że kupimy ciągnik pod nie, nie? No i co tutaj mamy? Płużek, piątkę, bardzo fajny. To jest ten, co oraliśmy w tym roku nim, e, małym fendem. Także bardzo, bardzo fajny sprzęcior. Tu stoją dodatkowe kółka. No mały fendzik, którego znacie już z filmów. Wszystko jest upierdolone, bo żeśmy siali nawozy. To jest brudne, nie było czasu myć. Caterpillar, którym jeździłem. Widzieliście filmiki. Dostał nowe buty z przodu, bo tam też były lichawe, łyse. Także ma nowe oponki założone, obydwie. No i teraz co? Mały Fendt, jak widzicie, stoi z Amazonką, bo sialiśmy, sialiśmy siarczan i jakieś tam inne wynalazki jeszcze, tak? Tutaj Hardi Commander cztery i pół, cztery tysiące pięćset, czyli dla tych wszystkich z rękawem. Bardzo fajna maszyna. E, trzydzieści, ten jest trzydzieści sześć czy trzydzieści metrów, kurwa, już nie pamiętam. Tu mamy Bednara, który by filmy z uprawy, idzie do ludzi, to paskudztwo, nie mogę patrzeć, to mi tylko nerwy psuje. Tu jest pług Overuma, piąteczka, bardzo fajny, konkretna konstrukcja. Tu jest Piszon, Piszon, Pi, jak to tam się nazywa. W końcu nasz. To taki o. No i tu mamy jeszcze jakieś, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści ton grochu. Nie? Tak to zaparkowane byle jak w groch, żeby na dworze nie stało. No i co tutaj? Header od Lexiona. No i tu Amazonka. Wczoraj dzwonił kurwa Rumun po tą Amazonkę, żeby mu wysłać fakturę proformę jutro, bo chcą przyjechać z Rumunii po tą Amazonkę. Amazonka jest, jest przepiękna, powiem wam, jak nówka. Udało się z nią. I zostawiliśmy ją, bo jest dwadzieścia cztery metry. To jest U G trzy tysiące specjal, nie? Takie ma oznaczenia. Zostawiliśmy tą Amazonkę ze względu na to, że mamy jeszcze rzepak posiany, e, i ścieżki są zrobione na dwadzieścia cztery metry, nie? No, jak widać na belce dwadzieścia cztery metry. Jest piękny. Praktycznie, e, no co, potrójna dysza, poczwórna, nie potrójna nawet. E, jest zrobiony, znaczy zrobiony jest, jest, jest przepiękny, nie ma nigdzie na nim żadnej skazy, nie ma praktycznie rysy, żeby nie było oryginalnej farby, nie? No, tutaj mamy jeszcze kolejne oponki. O, jakieś zostały jeszcze wynalazki po M F-ie.
Się przyda się. Nie pamiętam, to są chyba też trzydzieści cztery, tylko że to są T M dziewięćset, to są te szersze. Aha, to są te z Fendta były ściągnięte, zmienione. No także tak to, tak to wygląda. No i co? I wyjdę wam teraz pokażę przed halą. Co się dzieje przed halą, jak to wszystko wygląda. Uwaga, wychodzę. Wychodzę. No i co? I od razu naszym oczom ukazuje się Hardi Commander trzy tysiące dwieście i. Na dzień dobry. Cyk. Cyk, to świeżo też zakupione, świeżo dojechało do sprzedania. trzydzieści metrów. trzydzieści metrów. Tu mamy następnego Hardi Commander cztery tysiące czterysta. E, mamy następnego wynalazka. Manitka nasza, nie do sprzedania. Tu mamy Hardiego, który przyjechał poprzednim transportem w zeszłym tygodniu. Wszystko sprawne, z komputerami. Działa. Tamten jest trzydzieści metrów. Lance. Ten jest trzydzieści sześć chyba. Kurwa, nie wiem, bo już się pogubiłem z tym. Manitka. No i tu macie, przyjechał następny Vario Manager. Jeden wczoraj pojechał. Gdzieś tam. O, skąd ci ludzie byli? W każdym razie tutaj niedaleko. Gdzieś z okolic Szczecinka. Gdzieś tam w tamte strony. E, pojechał ósemka. Osiem skipnie. No i tu mamy, tu mamy następnego, który też prawdopodobnie pojedzie pod klienta. Pojedzie pod, pod klienta, pojedzie do klienta. Ale ten jest w bardzo, bardzo ładnym stanie. Nie ma żadnych pęknięć, nie ma żadnych uszkodzeń. Zobaczcie. Odkładnie są praktycznie, raz, że są oryginalne, wszystkie jeszcze nie wymieniane, to zużycie ich wygląda na może jakieś dziesięć, dziesięć, dwadzieścia procent. Także hektarów nie ma dużo przewalonych. Płozy oczywiście tak wyglądają jak oryginalne. Dłuta są widać albo świeże, albo no jeszcze nie było odwracane. Widać, że wszystkie są, wszystkie są eleganckie, nie? Długo gdzieś stał. Także udało się też go kupić. Jest do sprzedania standardowo na wózeczku. I tak to wygląda. Cały kompletny. Tu paskudztwo, które spędza sen, sen z oczu.
Klas. Podejdę do tego wyścigowca. Zaniedbany, kurwa. To znaczy nie to, że może pod względem mechanicznym nie, ale pod względem wizualnym bardzo po, poniszczony taki, kurwa. Trzeba go dopieścić. Trzeba go zrobić tak, żeby to wyglądało. Ma nowe założone, założyliśmy mu nowe opony. Świeżyzna, nowe buty dostał. Jakieś sząszengi. No name Galaxy. No i co? Duński, nie? Klimat. Zeżarło blachę. Poniszczony tu urwany kawałek nadkola. Felgi wyglądają, jakby w gnoju leżały. Opona z tyłu słaba, chociaż bieżnika jest jakieś sześćdziesiąt procent według mnie. Bez około, nie wiem, trzech centymetrów. Oczywiście w komplecie z cięgłem. Cztery pary wyjść hydraulicznych. Także ciekawa maszyna, z tym, że nie wiem, czy coś będzie słychać piździe jak w Kieleckim. Widać, że jest tutaj o maska chyba podewastowana. Nie wiem, czy ona się otwarła komuś podczas jazdy, czy co się zrobiło. Także tak to wygląda. Ech. Nie chce mi się włazić. Bolą mnie kości, kurwa, żeby włazić tutaj. Ale pokażę wam, jak wygląda w środku oczywiście. No to jak standardowo, jak w klasie, nie? Paskudne dziadostwo. Nie wiem, czy klienci nie jadą po siewnik, kurwa. O. Patrzcie. Ech, bierze się. Chodź. Chodź, wynalazek. No. I rewers elektrohydrauliczny. No i co to pokazuje, że niby o dziesięć tysięcy montogodzin. Macie, klimatyzacja, radio. Zajebany, poniszczony, podewastowany. To, to tak wygląda, jakby gdzieś w oborze chodziło. No i dobra, i tam jeszcze kosiarka Krona. Dyskówka, nie? Leży. dwa sześć czy dwa i pół metra, nawet nie wiem, nie pamiętam. No, także obsługa tuza, hydraulika, joystick, plus minus. I tu mamy następny joystick. No i tak to wygląda. Tak to jest. Czyli to by było na tyle. Mamy niedzielę. Dzisiaj, kurwa, który dzisiaj jest dzień lutego? Nie wiem, nie mam pojęcia.
Także co? Siedzenie pomocnika. I to by było na tyle. O, patrzcie. Braki w uzębieniu, brakuje pokrywy. W tym kurwa klasie. Trzeba go skompletować. Zrobić. Fajne zawieszenie ma, bardzo, bardzo wygodnie się nim jeździ. Bo ma coś podobne na zasadzie Fenda, wielowahaczowe zawieszenie. Nie jest wybite. No i tylko tyle, że jest wizualnie zaniedbany, nie? Ta maska, mówię, maska wygląda, jakby przeszła drugą wojnę światową. Także trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam, na razisko. Hej.